Przyznam się szczerze, że musiałem sprawdzić w Google, kim jest Nawrocki, kiedy został ogłoszony kandydatem.
To na pewno był rok Karola Nawrockiego i prezydenta Trumpa.
Naszą koalicję demokratyczną ta porażka skonsolidowała.
To nasz demokratyczny głos, niech niesie się przez mrok i los.
Witaj na kanale Demokratyczny Głos, gdzie jest przestrzeń dla tych, którzy wierzą, że demokracja wymaga aktywnych, myślących obywateli. No to lecimy! Witaj w naszym podsumowaniu roku. Dzisiaj na warsztat bierzemy rok 2025 w polskiej polityce, a działo się naprawdę sporo. Mieliśmy zaskakujące wybory prezydenckie i całą lawinę wydarzeń, która po nich nastąpiła. No właśnie, to zdanie pochodzące z analizowanych przez nas materiałów w zasadzie ustawia całą rozmowę. To był rok wielkich przetasowań i to nie tylko u nas w Polsce, ale też na arenie międzynarodowej. Zobaczmy więc, co dokładnie się za tym kryje. Zacznijmy od wygranej Nawrockiego. Jak do tego doszło? No właśnie, to jest pytanie, które zadawało sobie wielu. Co sprawiło, że kandydat, który nie był oczywistym faworytem, ostatecznie wygrał?
To na pewno był rok Karola Nawrockiego i prezydenta Trumpa i w tej polityce globalnej i tej polityce naszej krajowej dużo się zmieniło. No, pan prezydent Trump przypomniał wszystkim, że są dwie płcie, przypomniał o tym i zatrzymał pieniądze, które miały promować woke i inne. Tak, to też bardzo ważne, bo to nawet jak popatrzymy na ostatni wpis Ministerstwa Pracy Stanów Zjednoczonych, to mówi o tym, że patriotyzm, a nie globalizm będzie decydował o tym. I myślę, że też w Polsce najważniejsze jest to, żeby i to myślę, że to też przekonało Polaków, że po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, potem martwmy się o
Ja nie pamiętałem, kiedy były nominacje na kandydata na prezydenta, nazwiska szefa IPN-u i przyznam się szczerze, że musiałem sprawdzić w Google, kim jest Nawrocki, kiedy został ogłoszony kandydatem. Nie jest to chyba jakimś szczególnym grzechem, ale tak było. W związku z tym może nie zaimponował, aczkolwiek zaskoczył tą wygraną i sposobem przeprowadzenia tego całego procesu wyborczego. No jestem w polityce dość długo, wydaje mi się, dość dobrze znam się na tych mechanizmach i dobrze je rozumiem i więc było to zaskoczenie w tym kontekście także, że był to po raz drugi podobny manewr zastosowany przez Jarosława Kaczyńskiego, czyli kandydat stosunkowo mało znany, mało przewidywalny w swojej nominacji. Okazuje się, że wygrywa te wybory.
Zgodnie z informacjami zawartymi w różnych źródłach, poparcie dla Nawrockiego wynikało z kilku kluczowych czynników strategicznych i społecznych. Poszukiwanie nowej twarzy. Źródła wskazują, że Polacy szukali w polityce kogoś nowego, a Nawrocki jako postać mniej opatrzona w partyjnych bataliach idealnie wpisał się w to zapotrzebowanie. Lepsze wyczucie nastrojów przez PiS.
Formacja ta rzekomo lepiej odczytała nastroje społeczne i trafniej obstawiła kandydata z dostępnej puli, co pozwoliło na zbudowanie wokół niego szerokiego poparcia. Narracja polska przede wszystkim, kandydatura ta zyskała na fali odwrotu od globalizmu na rzecz patriotyzmu. Przejdźmy teraz do analizy tego, co wydarzyło się w obozie rządzącym, dlaczego kandydat ostatecznie przegrał. Tutaj, jak wskazują źródła, mamy do czynienia z całą serią potknięć. Mówi się o wręcz krytycznych błędach sztabu wyborczego. Do tego dochodzi spóźniona decyzja o wspólnym kandydacie, co podzieliło elektorat demokratyczny.
Ten rok był rokiem nieudanych wyborów prezydenckich, tak to bym nazwał. I oczywiście to jest wyzwanie dla nas, dla koalicji 15 października. Jak w tej nowej rzeczywistości, patrzę na pana doradcę Mazurka, prezydenta, z którym jest bardzo szorstka przyjaźń i też jest bardzo dużo wet, nad czym ubolewam, zbudować te relacje, żeby jednak w każdym aspekcie naszej działalności zbudować przestrzeń współpracy ponadpartyjnej dla bezpieczeństwa, dla rozwoju Polski. I to jest, myślę, że zadanie, którego oczekują od nas coraz bardziej Polacy, pokazując to w opiniach.
Minęło ponad pół roku już od wyborów prezydenckich i od 1 czerwca, kiedy to druga tura się odbyła. Ale i z perspektywy tego półrocza, refleksja na temat przyczyn porażki, wyboru kandydata w Koalicji Obywatelskiej jaka panuje?
No, panie redaktorze, ja z jednej strony uważam, że Polacy szukali kogoś nowego w polityce i dlatego też tak duża liczba głosów oddana na Karola Nawrockiego.
Czy Prawo i Sprawiedliwość lepiej wyczuło nastroje społeczne?
Być może lepiej obstawiło w ramach tego, co mieli do dyspozycji kandydata. Natomiast oczywiście sztab Rafała też popełniał różnego rodzaju błędy. Ja tutaj nie jestem zadowolony z tej pracy, no ale rzeczywistość jest taka, jaka jest. Musimy iść do przodu. Musimy budować siłę i tę siłę buduje Donald Tusk każdego dnia, zabiegając tylko jedną kwestię, to jest bezpieczeństwo Polek i Polaków.
Jeśli chodzi o porażkę, no to z pewnością brak umiejętności przełożenia zaufania publicznego do naszego lidera, do pana premiera Władysława Kosiniaka-Kamysza na notowania całej partii.
A wybory prezydenckie uznajecie za porażkę to oczywiste, no bo Hołownia nie został prezydentem, a to on był waszym kandydatem. Ale dzisiaj, gdybyście mogli powtórzyć, to byście tą samą drogą do wyborów prezydenckich doszli?
No ale myśmy przecież proponowali, Władysław Kosiniak-Kamysz proponował w 2024 roku na przełomie września i października wspólnego kandydata i uważaliśmy, że wtedy trzeba było wystawić jednego kandydata całej koalicji demokratycznej i to z pewnością przyniosłoby inny efekt, czyli wygraną wyborów w wyborach prezydenckich.
No ale w drugiej turze był jeden kandydat koalicji rządzącej, który nie wygrał.
Nie, panie redaktorze, pan za długo się zajmuje polityką, żeby nie potrafić rozróżnić jednego kandydata przed pierwszą turą, a ostatnie 2 tygodnie drugiej tury, w momencie, kiedy środowisko zostało niejako podzielone. Natomiast ja dzisiaj z perspektywy czasu patrzę trochę inaczej na tą porażkę, którą trzeba nazwać porażką.
W wyborach prezydenckich, ponieważ dzisiaj dostrzegam także pozytywy, dlatego że naszą koalicję demokratyczną ta porażka skonsolidowała. Skupiliśmy się wokół celów, o których Polskie Stronnictwo Ludowe mówiło od pierwszego dnia tej koalicji, czyli na bezpieczeństwie i na gospodarce. Wyciszyły się wszelkiego rodzaju spory w koalicji. Dziwię się tylko takim postępowaniu Pałacu Prezydenckiego, doradców pana prezydenta, którzy w ten sposób doradzają panu prezydentowi, żeby zawetował, bo zawetował już 20 ustaw, co daje jedną ustawę tygodniowo. Powinien zmienić pan prezydent doradców.
132 ustawy podpisał.
Powinien pan prezydent zmienić doradców.
Podsumowując analizowane źródła, które przyczyniły się do porażki kandydata Koalicji Obywatelskiej, to brak jedności przed pierwszą turą. Za największy błąd strategiczny uznano niewystawienie jednego wspólnego kandydata całej Koalicji Demokratycznej już na początku wyścigu. Takie zjednoczenie sił przed pierwszą turą mogło przynieść zwycięstwo całemu obozowi, doprowadzenie do podziału elektoratu. Poprzez start wielu kandydatów z pokrewnych środowisk politycznych głosy wyborców zostały niejako podzielone, co osłabiło pozycję kandydata Koalicji Obywatelskiej w decydującym starciu. Sztab Rafała Trzaskowskiego popełniał różnego rodzaju błędy, a osoby oceniające kampanię wyraziły brak zadowolenia z efektów ich pracy. Źródła wskazują, że strona rządowa koalicja mogła gorzej wyczuć oczekiwania Polaków, którzy szukali w polityce kogoś nowego. Sytuację tę można porównać do sztafety, w której zawodnicy tej samej drużyny zamiast współpracować, zaczęli rywalizować między sobą o to, kto pierwszy chwyci pałeczkę, i należy tu wymienić Szymona Hołownię, który zanim zdał sobie sprawę, że musi biec razem z całą koalicją, to przeciwnik, który od początku biegł w jednym kierunku, zdążył już wypracować zbyt dużą przewagę. I tu należy zadać pytanie, dlaczego ambicja Szymona Hołowni zniszczyła możliwość zwycięstwa koalicji rządzącej? Mówimy tu o tak zwanym współczynniku Hołowni. Owszem, gdzieś tam w tle pojawiają się zarzuty wobec sztabu Trzaskowskiego, że to byli bardziej entuzjaści niż profesjonaliści, ale według źródeł to nie był główny problem. Prawdziwą przeszkodą, taką kulą u nogi, okazał się nieoczekiwany gracz i to z własnego demokratycznego obozu. I w tym momencie cała uwaga skupia się właśnie na nim, na marszałku Sejmu Szymonie Hołowni. To jego decyzje, jego ambicje i jego kampania mają być kluczem do zrozumienia tej politycznej porażki. Hołownia świadomie zaszkodził wspólnemu celowi. Mamy jakby dwie twarze Szymona Hołowni. Z jednej strony sprawny, chwalony marszałek Sejmu, a z drugiej kandydat, który zamiast jednoczyć miał atakować własnych sojuszników, budować narrację o byciu ofiarą i walczyć z rzekomym duopolem. Ile to kosztowało cały obóz demokratyczny? I tutaj wszystko sprowadza się do tej jednej, ale jakże ważnej liczby 5%.
5% głosów, które zdobył Szymon Hołownia, to nie jest po prostu jakieś tam 5%, to jest dokładnie ten brakujący kawałek, który uniemożliwił zwycięstwo w pierwszej turze. Te głosy nie tylko odebrały Trzaskowskiemu wygraną, ale też, co może nawet ważniejsze, zasiały niezgodę i rozbiły jedność koalicji. I właśnie dlatego pada ten najcięższy zarzut o postawienie własnej osobistej ambicji ponad nadrzędny interes całego obozu politycznego i być może państwa. Start Hołowni jako niezależnego kandydata trzeciej drogi pozbawił Trzaskowskiego centrowych i młodych wyborców, którzy oczekiwali świeżości. Politolodzy wskazują, że jego ambicje prezydenckie zablokowały pomysł wspólnego kandydata koalicji. Żal Hołowni do Tuska i Kosiniaka-Kamysza za brak poparcia pogłębił tylko tarcia w koalicji. Po porażce Hołownia przeżył załamanie, obraził się na koalicjantów i zapowiedział odejście z polityki krajowej, co zagroziło stabilnością rządu. Wpływ Hołowni na porażkę koalicji był destrukcyjny. Podzielił głosy, eskalował konflikty i osłabił trzecią drogę, przyczyniając się do wygranej Nawrockiego i kryzysu rządowego. Tak można podsumować główną porażkę koalicji rządzącej w 2025 roku. Co o tym sądzisz? Napisz w komentarzu.